<laughs> Hejo, z tej strony Eleven. E, szukałem sobie jakichś fajnych horrorów na Game Jolcie i znalazłem to. Wygląda jak jakiś hiszpański bootleg <laughs> Outlasta, nie wiem. Nie, serio, szukałem jakichś, ho jakichś horrorowych gier do nagrania, takich serio horrorowych, ale... <laughs> Czy to było to, o czym my... Czy ja chcę sobie... Czy ja chcę, żeby mi zamknęli kanał? <laughs> Dobra, słuchajcie, może po prostu e, tak, gra jest po hiszpańsku, nie, no, no, nos, los creditos, nos, no, controles, si, e, mapa escape, menu, Q albo es, espaso, to espacja chyba, to, to jest mapa, dobra. Kamera F, R, C, F, R, C, nie wiem czemu to jest tak. Um, dobra, wiecie co, zacznijmy tę grę, zanim to menu znowu zrobi coś fajnie, fajnie. E, Hola, você nació me conoce mas eu... E, do, dobra. Lecimy. Ja nie wiem, o czym to jest. Wyglądało głupio, tylko dlatego to ściągnąłem. <laughs> I chyba żałuję, bo połowa z tego będzie musiała być wyblurowana. O nie, zrobili z tego Slendera. Czemu tu jest taka czułość myszki? O, można zmniejszyć, dziękuję. Przynajmniej to mi pozwolili zrobić, okej. So, um... Fajnie byłoby, gdybym rozumiał którekolwiek z tych napisów. To by było pomocne? Nie wiem. Trudno. Dobra, czyli musimy biec, ale gdzie musimy biec? Ke? To się zaczyna robić nudne. Halo. Tu mogę pobiec. Między tymi dwoma punktami mogę biegać, okej. A jakbym na przykład pobiegł teraz tam. Jest mapa i nawet nie wiem no co.
O, F, włączam kamerę, przecież to jest Outlast, no tak. Czyli cały czas mnie coś goniło, a ja nie widziałem co. Jezu, jak tu, jak tu jest ciemno faktycznie. Mogę to otworzyć, czy nie za bardzo? Zebrałem notatkę, co to jest, Slender? Coś tam słyszę. Bardziej to mi wygląda na Slendera niż na Outlasta, ale niech będzie. Ta kamera robi swoje. Przepraszam, co? Mogę tu wejść. To jest legitnie Slender. Ale coś mnie goni. Tylko nie, nie, nie miałem okazji tego jeszcze zobaczyć. Okej, teraz mam mapę.
Ai, que delícia, porra.
O!
Ai.
Mnie to nie powinno bawić. <laughs> Dlaczego? Normalnie bym grał dalej, albo zakończył film po prostu i byłby taki krótki, ale tak się składa, że mam jeszcze jedną grę od tego typa. E, Five Nights at Machos, który jest fangame'em Five Nights at Freddy's apparently. Um, jeżeli będzie tak samo popieprzone jak tamta gra, to ten film i tak zostanie zdemonetyzowany, e, a mój kanał usunięty, więc whatever. Zróbmy to na jednym podejściu, a nie na dwóch. <laughs>
Ai, que delícia, porra. Ai, que delícia.
O, jest na sklepie Google Play, jas, je, yeah, jasne. Kontynuuj. O nie, bo nie będę miał menu głównego, jak kliknę kontynuuj. To jest zasada FNAFa, jak klikasz New Game, masz lore, masz cutscenkę początkową, a przez cutscenkę mam na myśli jeden J P G, który pokazuje gazetę. A to zawsze coś. Moja gra się krócej ładuje. Przyjmę to za komplement i oznacza to, że nie jest tak źle, jak mogłoby być.
O właśnie, new game. To wszystko załatwiło. Fabryka le sucos de laranjas. Delicios está a procura de guarda no nocturno. Para trabajar e relaxar monitorando cámaras para gar garantir a segurança do local. Não responsabilizamos pelo ocos no local. Salário inicial sto. sto czegoś wygram, jak to przejdę. Mam podawać już moje konto bankowe? Uuu, it's on. O nie, to znowu ci goście na tych. O nie. Posłuchajmy typa, może być śmiesznie.
Alô? Alô? Olá! Seja bem-vindo à fábrica de suco de laranja, que delícia! Então, antes que ache estranho, às vezes temos visitantes. Então colocamos alguns mascotes de nossa marca espalhados pela fábrica. E além de animar os visitantes e os funcionários, deixam a fábrica muito mais deliciosa. Bom, o último vigilante sumiu, por isso que tivemos que lhe contratar às pressas. Seu expediente começa à meia-noite e termina às seis horas da manhã.
Dobra, koleś, nie rozumiem cię. Co to oznacza? Że gdzieś mam naładować coś? Gdzieś, gdzieś jest jakaś pozytywka. Ale gdzie? Um. O, to trzeba otworzyć i zamknąć, żeby naprawić. Dobra, rozumiem. Nie rozumiem. Przypominają mi się stare czasy, kiedy to nagrywałem fangame'y FNAFa. Takie różnorodne. Wychodziło ich tyle, że nagrywałem jeden po drugim, bo nie wydawały się być takie złe, a potem odkryłem straszną prawdę. Um, no gorzej niż teraz to nie będzie. W sensie... Nie no, gra działa całkiem spoko w przeciwieństwie do innych gier, które przedtem były, ale... Ale... No, no te fotki dookoła to mnie troszeczkę niepokoją. Troszę, tyci. Tyci. Wciąż jest bardziej subtelne niż Outlast. To... To poszło za daleko. Senior... Który się ruszy, ten będzie patrzył na ten garnek.
No ile się ten makaron gotuje? No weź. What the fuck? To jest gra, w której faktycznie boję się dostać jumpscare'a po tym, co widziałem w Outlastie. Ten tu fucka wywala, ładnie zbluro, zblu, zblurowane. Nie umiem mówić, pomocy.
Não, agora eu quero relaxar.
Okej, on się ruszył. Ale nie jest jeszcze źle. Skoro jest na kamerze jeden C, to znaczy, że jeszcze jest daleka droga do mnie. Nikogo blisko nie ma. Ekscytujące. Absolutnie fenomenalne.
Não, agora eu quero relaxar.
Um, on się ruszył stąd. Dwoje są tutaj, okej. A czy któryś jest w wentach? Jeszcze nie, czyli oni są tu. Tutaj nikt nie idzie. Spoko, tych dwóch tylko idzie. Czy oni w ogóle zdążą przyjść przed szóstą? Wątpię. Się rozumiem, że dają fory nowym graczom, ale bez przesady. Tym bardziej, że nie sądzę, żebyście robili tę grę aż tak na poważnie. Prawda, chłopaki?
Ai, que gostoso.
Chyba nie. Nie jestem pewien, czy chcę wiedzieć, co oni w ogóle mówią. Hey Siri. Can you translate to Spanish?
Okay, what would you like to translate?
How long is it gonna take, guys?
In Spanish, how long is it gonna take you guys is ¿Cuánto tiempo os va a llevar?
Słyszeliście? Chyba nie słyszeli. Elo. O nie. O nie. Szczerze mówiąc, czyli on generalnie chodzi obok wszystkich i na wszystkich klnie. Okej. Widzę, że deep lore się dzieje. W sensie nie spodziewałem się w takiej grze minigierek FNAFowych.
Ja pierdolę, Elek. Elek, dlaczego?
Alô? Alô? Que bom que ocorreu tudo bem no seu primeiro dia aqui. Bom, hoje pela manhã nós trouxemos outro animatruco. O nome dele é Paulo Guina, um dos nossos ícones de nossa marca. Ele tinha deixado um oco em um funcionário durante o dia e o mandamos para a manutenção. O estranho é que fazia tempo que eles não faziam isso. Bom, de qualquer forma eu acho que agora está tudo ok.
O, teraz trzeba na nakręcać telewizję?
Deve olhar para ele, ele é meio sentimental.
Co? Nakręcać telewizję na jeden C, okej.
Estamos com problemas na energia, então é melhor você saber administrar isso muito bem.
Ej, ta gra jest zrobiona troszeczkę na zbyt poważnie, w sensie... Ta gra nie jest zrobiona jak byle gówno. W sensie w to się da grać, nie ma tony błędów, a większość fangame'ów FNAFowych, przy których ludzie mówili, że się przykładali, widzieliście co było. Zarąbane błędami nic się nie dało zrobić. Tutaj wszystko po prostu działa. Więc zaczynam mieć podejrzenie, że to nie jest zrobione tak bardzo na odwal się, jak sądzę. O co chodzi? Pomocy. Z- zaszedłem w złą część Game Jolta. Ja naprawdę powinienem sobie lepiej rozpisać priorytety życiowe. Jest tyle serii, które miałem skończyć. I ze wszystkiego z tych rzeczy nagrywam właśnie to. Pytanie brzmi czemu? Pytanie brzmi po co? A. To nie będzie ciekawe do oglądania. B. Nie będzie dobre dla mojego kanału. C. Prawdopodobnie zostanie zdemonetyz- zdemonetyzowane. Whatever. D. Nie bawię się przy tym dobrze. Z czemu dalej w to gram? Ponieważ ciekawość... Ponieważ ciekawość wygrywa w tym momencie. E, nie zamierzam przechodzić całej tej gry. Ja tylko chcę zobaczyć jumpscare. Może po prostu przyjdźcie po mnie. I don't care. Mam wrażenie, że ta gra ma jakiś turbo memiczny potencjał. Nie wiem, skąd są ci goście. Nie wiem, czy to są jakieś słynne hiszpańskie pornole. Nie mam pojęcia. Czy chciałbym wiedzieć? Nie wiem. A, czyli to mi zżera energię, jeżeli to się psuje. Dobra. Ke.
O, nie na... Telewizora nie nakręciłem. To znaczy, że zginę. Okej. To może wyciszę.
Dá o cu pra mim agora.
Sru. Nie wiem, co mam powiedzieć. Przepraszam. Do zobaczenia w czymś normalniejszym next time.